Dzień dobry, mamy wtorek, 18 dzień lutego. Zapraszam na PB BRIEF, codzienny przegląd najważniejszych wydarzeń gospodarczych przygotowywany przez dziennikarzy Pulsu Biznesu. A dziś w programie o ukraińskiej hossie na warszawskiej giełdzie, o nalotach Straży Granicznej na przedsiębiorców oraz o nieudanej szarży Pesy na hiszpańskie Talgo. Ja nazywam się Marcin Dobrowolski, serdecznie zapraszam na program. To jest podcast PB BRIEF. Prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie od poniedziałku do piątku najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. Na początek historia z Pulsu Biznesu, bo dobre opowieści o przedsiębiorcach to świetny sposób na rozpoczęcie dnia. Największy w Polsce operator najmu krótkoterminowego Renters zwiększył w ubiegłym roku portfel obsługiwanych apartamentów o ponad 70%. W ten sposób osiągnął liczbę 5000 mieszkań, które wynajmuje krótkookresowo. No ale oczywiście nie kupują tych mieszkań, tylko ten rozwój napędzany jest przez przejmowanie konkurencyjnych spółek, m.in. Apart View, Dom & House oraz Seaview. Strategia konsolidacji rynku, która została zapoczątkowana po przejęciu Rentersa przez Enterprise Investors w 2023 roku, obejmuje już nie tylko Polskę, ale cały nasz region Europy Środkowej. W ubiegłym roku firma weszła do Bułgarii, przejmując tamtejszego operatora Flat Manager, a kolejne akwizycje są w toku. Nowością w ofercie jest Renters Basic, usługa, w której firma zajmuje się rezerwacjami, a właściciele odpowiadają za przygotowanie apartamentów. I to rozwiązanie pozwoliło Rentersowi rozszerzyć działalność na całą Polskę, wykraczając w ten sposób poza największe miasta i regiony turystyczne. A efekty? W 2024 roku przychody firmy wzrosły do prawie 300 milionów złotych, a liczba obsłużonych pobytów wyniosła 186 tysięcy. Dla porównania, rok wcześniej przychody to było 206 milionów złotych, a liczba rezerwacji 130 tysięcy. Więcej o tej historii przeczytają Państwo w Pulsie Biznesu w artykule Pawła Berłowskiego. A teraz spójrzmy na rynki finansowe. O 8 poznamy dane z brytyjskiego rynku pracy, pół godziny później wyniki produkcji przemysłowej w Szwajcarii za czwarty kwartał, no i jeszcze przed południem Francuzi podadzą dane o inflacji, Niemcy zaś odczyt indeksu Instytutu ZEW. Wśród spółek, które publikują wyniki finansowe, znajdą się dziś Occidental Petroleum, Arista Networks i Plus 500. Pozostajemy w temacie inwestowania, bowiem indeks WIG Ukraine, grupujący ukraińskie spółki notowane na GPW, wzrósł od początku roku o 65%, znacznie przewyższając wyniki polskich indeksów i o tym pisze Stanisław Borawski w dzisiejszym Pulsie Biznesu.
Główną siłą napędową tej hossy są spekulacje o możliwym porozumieniu pokojowym, co przyciąga inwestorów do firm działających w Ukrainie, zwłaszcza w sektorze rolno-spożywczym. Największe spółki, jak IMC i Astarta, wykazują odporność na wojnę. IMC osiągnęła 141 milionów złotych przychodów, to jest wzrost o 43% rok do roku, a Astarta 441 milionów euro. To jest wzrost o ponad 12% rok do roku, ale największe wzrosty notowały firmy o niepewnej sytuacji finansowej. Coal Energy wzrost o 240% mimo zawieszonej działalności. KSG Agro to jest o 111% wzrostu mimo braku raportów od maja 2024 roku. Agroton i Milkiland również notują spektakularne wzrosty, choć brak jest, naprawdę brak solidnych fundamentów. Eksperci ostrzegają jednak, i proszę to zapamiętać, że wiele z tych wzrostów ma charakter czysto spekulacyjny. W ostatnich dniach Straż Graniczna przeprowadziła niezapowiedziane kontrole w województwach mazowieckim, pomorskim i śląskim, sprawdzając legalność zatrudnienia cudzoziemców. Funkcjonariusze weryfikowali ponoć dokumenty pobytowe oraz zgodność zatrudnienia z przepisami. Pracodawcy łamiący prawo mogą otrzymać przypomnę grzywnę do 30 tysięcy złotych, a nielegalnie zatrudnieni cudzoziemcy będą deportowani. Te kontrole wpisują się zresztą w strategię migracyjną Polski, mającą zapewnić transparentność zatrudnienia obcokrajowców. Jak napisał Juri Grygorenko z Centrum Analitycznego Gremi Personal, firmy muszą dostosować się do nowych realiów i dbać o zgodność z przepisami. Bo jak nie, to deportacja oraz kara. Bydgoska Pesa nie przejmie hiszpańskiego Talgo, no przynajmniej na razie. O kulisach tej nieudanej transakcji i jej konsekwencjach opowie już za chwilę Katarzyna Kapczyńska.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych.
Historia bydgoskiej Pesy to w zasadzie piękna opowieść o polskiej transformacji. Firma wyrosła ze zakładów naprawczych taboru kolejowego, a w zasadzie jeszcze wcześniejszych, pruskich zakładów inżynieryjnych. Przechodziła trudny moment lat 90., później została podniesiona na nogi przez zespół menedżerski. Osiągnęła wielki sukces, sprzedawała swoje maszyny do wielu krajów europejskich, no i ten sukces trochę uderzył jej do głowy, znaczy sprawił w pewnym momencie, że nie mogła wywiązywać się ze zobowiązań. Pomoc PFR-u postawiła ją kolejny raz na nogi. No i teraz w tej wspaniałej opowieści moglibyśmy powiedzieć o małżeństwie. Małżeństwie z hiszpańską firmą Talgo, ale tu, jak to często bywa przy aranżowanych małżeństwach, pojawiły się pewne problemy, o których będę rozmawiał z Katarzyną Kapczyńską, dziennikarką Pulsu Biznesu. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry.
To powiedz proszę na początek, kim jest ta wybranka albo wybraniec Talgo, hiszpańska firma produkująca również pojazdy szynowe.
Talgo jest producentem pojazdów szynowych.
Polskę interesuje zwłaszcza segment produkcji pojazdów dużych prędkości, a to chociażby ze względu na planowane zakupy przez Centralny Port Komunikacyjny, czy w ogóle przez potrzebę uruchomienia pociągów dużych prędkości na liniach budowanych w ramach CPK, w ramach projektu CPK.
Kiedy Pesa wyraziła zainteresowanie przejęciem Talgo? No i w ogóle czy ta spółka jest na sprzedaż? Jak sobie ostatnio radziła, jeżeli chodzi także o jej kondycję finansową?
Pesa we wrześniu podpisała z Talgo umowę o współpracy technologicznej, więc mimo że akwizycja się nie udała, to jednak szanse na współpracę taką właśnie technologiczną, na wspólną być może nawet produkcję albo przynajmniej serwis pociągów dużych prędkości ciągle jest szansa. Natomiast i wtedy już równolegle trwały negocjacje, już wtedy Polska i Polski Fundusz Rozwoju były zainteresowane zakupem Talgo. Tam było trochę nietypowo, znaczy sprzedającym jest północnoamerykański fundusz Trilantic oraz rodzina, między innymi rodzina Oriol, czyli założycieli Talgo. I w sumie te podmioty dysponują 40% akcji. PFR chciał kupić cały pakiet, a to z kolei obligowałoby go do ogłoszenia wezwania na giełdzie. Natomiast obecny potencjalny inwestor, czyli firma Sidenor, kupiła tylko niespełna 30% pakiet, właściwie podpisała wstępną umowę zakupu niespełna 30% pakietu akcji Talgo, ponieważ nie zamierza ogłaszać wezwania. Nie uzasadniała dlaczego, natomiast zadeklarowała, że będzie firmę rozwijać. Z pewnością Talgo potrzebuje restrukturyzacji, bo firma, mimo że ma świetną technologię, boryka się ze sporymi problemami związanymi z opóźnieniami w dostawach. Przez to na przykład hiszpańska firma Renfe nałożyła na nią kary wynikające właśnie z opóźnienia dostaw, a to z kolei przełoży się na obniżenie czy też niezapłacenie części wynagrodzenia pracownikom. Z tego powodu wczoraj Związek Zawodowy w Talgo zapowiedział strajk, który zakłóci eksploatację aż na 22 liniach kolejowych w Hiszpanii.
Czy to oznacza, że PFR i Pesa są definitywnie wykluczone z walki już o Talgo?
No wykluczone nie są, no bo tak jak mówię, Sidenor kupuje 30%, tak naprawdę reszta jest na giełdzie czy u innych inwestorów, więc teoretycznie możliwość zakupu jest, natomiast PFR przysłał dziś komunikat prasowy, w którym informuje, że nie jest zainteresowany posiadaniem pakietu mniejszościowego. Chce jednak mieć taki pełen wpływ na zarządzanie firmą.
A jak sądzisz, jeżeli nie Talgo, to co? Czy mamy w Unii Europejskiej inne przedsiębiorstwa tej wielkości, bo rozumiem, że chodzi także o takie, na które PESA byłoby stać, które mogłyby być przyjęte, no i oczywiście takie, które mają know-how umożliwiające na przykład budowę kolei szybkiej prędkości albo dojście do takich możliwości.
No raczej chyba jednak nie, no bo tutaj z dużych firm, no to już mamy Alstom, mamy Siemens, no nie są to firmy raczej w zasięgu kapitałowym PESY czy PFR-u.
Czy to oznacza, że PESA pozbawiona została możliwości zdobycia know-how niezbędnego do budowy KPD?
Niekoniecznie, no jest jednak ciągle obowiązuje porozumienie ubiegłoroczne między PESą i Talgo. Nie zostało jak do tej pory wypowiedziane. Myślę, że też nie będzie. Talgo ma interes we współpracy z PESą, chociażby dlatego, że taka współpraca w pewnym sensie no, może mu nieco ułatwić jednak wejście właśnie na polski rynek dużych prędkości. Ponadto Talgo ma też taką technologię nietypową dotyczącą zmiany rozstawu kół, co jest bardzo istotne, na przykład jeżeli dojdzie do odbudowy Ukrainy, czy też na przykład jeżeli mówimy o inwestycjach związanych, czy w ogóle z rozwojem tak naprawdę transportu do państw nadbałtyckich.
No tak, bo tam obowiązuje szerszy rozstaw szyn, a również inny niż europejski rozstaw obowiązuje w Hiszpanii, stąd też ta wiedza, którą dysponuje firma Talgo.
Tak.
No cóż, PFR nie przejmie Talgo, PFR razem z PESą oczywiście. Być może będą kogoś szukać, a jak nie, to mają więcej pieniędzy na inwestycje inne niż na hiszpańskiej ziemi. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Katarzyna Kapczyńska była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
To był PB BRIEF, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast@pb.pl.